Racaille sound, rugit comme le lion, oh, système de Babylone veut nos générations die.
Bijesz kotlety jak teściowa.
A pierdoli, stary.
Powiem ci twoje kurwa ciosy jak oglądałem, to moja kurwa teściowa kurwa lepiej uderza.
Pamiętaj, nie będzie taryfy ulgowej, będą buły, łokcie, kołowrotki, luje z całej epy, więc wykup sobie dodatkowe ubezpieczenie już teraz. Też chciałbym powiedzieć, jeżeli tu już jestem w Poznaniu, to jestem na Jeziorze Maltańskim. Robię sobie rozgrzewkę, potem ostry trening, 5 kółek pełnym sprintem wokół Malty, więc będzie piąta strefa, będziesz bulił od chuja pieniędzy. Pozdro 600, bonus BG.